Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnej wieczornicy. Dzisiaj zapraszamy Państwa na poezję dwudziestolecia międzywojennego. Bardzo proszę.
Zanim jesień się zaczyna, złotawa, krucha i miła, to ty, to ty jesteś ta dziewczyna, która do mnie na ulicę wychodziła. Od twoich listów pachniało ziemi, gdym wracał zdyszany ze szkoły, a po ulicach w lekkiej jesieni nieśmiertelnik żółty październik. To ty, to ty moja jedyna, przychodziłaś wieczorem do Z przemodlenia, z przemodlenia sennych w parku płakałem, szeptany słowy. Młodzik z chmurek prześwitywał jesienny od mimozy.
Dwudziestolecie międzywojenne to wyjątkowy czas, intrygująca, kolorowa epoka. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku Polska po stu dwudziestu trzech latach niewoli politycznej odzyskała niepodległość. I wtedy wszystko się zmieniło. Twórcy tego okresu deklarowali: teraz z ramion zrzucam płaszcz Konrada oraz wiosną, niechaj wiosnę nie Polskę zobaczę. Tematem poezji stała się codzienność, przyroda i uczucia. Pragniemy Państwu przedstawić kilka tekstów autorstwa znakomitych twórców: Juliana Tuwima, Marii Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej, Antoniego Słonimskiego, Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego oraz Brunona Jasieńskiego.
Julian Tuwim, Wspomnienie. Mimozami jesień się zaczyna, złotawa, krucha i miła. To ty, to ty jesteś ta dziewczyna, która do mnie na ulicę wychodziła. Od twoich listów pachniało już w sieni, gdym wracał zdyszany ze szkoły, a po ulicach w lekkiej jesieni fruwały za mną jasne anioły. Mimozami zwiędłość przypomina, nieśmiertelnik, żółty październik. To ty, to ty, moja jedyna, przychodziłaś wieczorem do cukierni.
Maria Pawlikowska-Jasnorzewska, Miłość. Nie widziałam cię już od miesiąca i nic. Jestem może bledsza, trochę śpiąca, trochę bardziej milcząca. Lecz można żyć bez powietrza.
List. Ktoś list dostał, komuś serce bije. Idzie czytać pod kwitnące jabłonie. Czyta. Chwyta się ręką za szyję i dno traci i w powietrzu tonie. Fotografia. Gdy się miało szczęście, które się nie trafia, czyjeś ciało i ziemię całą, a zostanie tylko fotografia. To, to jest bardzo mało.
Październik. Brzozy są jak złote wodotryski. Zimno jest jak w ostatnim liście. A słońce jest jak ktoś bliski, który ziębnie i odchodzi. Lecą liście. Liście. Rumieńce lata pobladły, liść złoty z wiatrem mknie. I klonom ręce opadły, i mnie.
Kto chce, bym go kochała? Kto chce, bym go kochała, nie może być nigdy ponury i musi potrafić mnie unieść na ręku wysoko do góry. Kto chce, bym go kochała, musi umieć siedzieć na ławce i przyglądać się bacznie robakom i każdej najmniejszej trawce. I musi też umieć ziewać, kiedy pogrzeb przechodzi ulicą, gdy na procesjach tłumy pobożne idą i krzyczą. Lecz musi być za to wzruszony, gdy na przykład kukułka kuka lub gdy dzięcioł kuje zawzięcie srebrzystą powłokę buka. Musi umieć pieska pogłaskać i mnie musi umieć pieścić. I śmiać się, i na dnie siebie żyć słodkim snem bez treści. I nie wiedzieć nic, jak ja nie wiem, i milczeć w rozkosznej ciemności. I być daleki od dobra i równie daleki od złości.
Światło w ciemnościach. Na białej poduszce, pod pledem, kończą się smutki. Tydzień ma całych dni siedem i siedem nocy zbyt krótkich. Mary senne, nostalgię kojące, od nieczułej ważniejsze są jawy. Gardzę wami, codzienne sprawy, dnie tutejsze, tygodnie, miesiące. Świat mój własny, bezsilny, bezradny, sny jedynie ma ku pomocy. W labiryncie nić Ariadny świeci po nocy. W głodzie serca, wśród granic i gromów, nieistotną żywię się manną. Pod poduszką mam świat mój i dom mój, raj i chustkę na łzę poranną. Leżysz, Polsko, pod moją poduszką.
Piosenka sentymentalna. Ach, igła upadła, Filonie, o tutaj, u mych stóp.
Mylisz się, Lauro kochana, w moje serce wpadła jak w grób.
Filonie, stary bałwanie, podnieś igłę i zamknij drzwi.
Nie mogę, Lauro kochanie, w moim sercu ta igła tkwi.
Filonie, nie strugaj Turka, schyl się po igłę, schyl. Upadła prosto z tamburka, właśnie gdy śpiewał Gil.
Laureczko, to był śpiew strzygła, a ze mną co chcesz zrób. W serce upadła ta igła, w serce u twoich stóp.
Julian Tuwim, Kolokwium niedzielne na ulicy. Pani ma bardzo ładne, czerwone usta, ale zdaje mi się, że są troszeczkę pomalowane. Co za dziw! Wiadomo, że kobieta to istota pusta. Puchu marny, jak mówi poeta, to przecież znane. Ale proszę pani, czy to przeszkadza prawdziwej miłości? Pani pozwoli, że ją do domu odprowadzę. Co? Pani nie zawiera na ulicy znajomości? Nie rozumiem. Ja przecież pani nie zawadzę. Skąd znam panią? To dobre. Widziałem, jak z kinematografu wychodziła pani zeszłą razą w towarzystwie gości. Szukałem panią. Jak babcię kocham, a tu trzeba trafu, że znowu panią widzę. Co za zbieg okoliczności. Przepraszam, że tak mówiłem na pani usta, ale moja pani w dzisiejszych czasach... Bo tak, to mi się pani podoba. Nie lubię, gdy niewiasta jest niesubtelna. Są guściki i gusta, a pani to w sam raz. Przepraszam, po kim ta żałoba? Szanowny tatuś pani powiększył grono aniołków. Co za nieszczęście. Przepraszam panią, a kto wspomaga matkę? Stryjo? No, no. Może przyjmie pani ten bukiecik fiołków? Może wstąpimy na herbatę?
Konstanty Ildefons Gałczyński. Już kocham cię tyle lat. Już kocham cię tyle lat. Na przemian w mroku i w śpiewie. Może to już jest osiem lat? A może dziewięć? Nie wiem. Splątało się, zmierzchło. Gdzie ty? A gdzie ja? Już nie wiem. I myślę w pół drogi, że tyś jest rewolta i klęska i mgła, a ja to twe rzęsy i loki.
Kochano Kraków i pejzaż tego miasta. Jego urokliwość kreowano w lirykach i w fotografii.
Maria Pawlikowska-Jasnorzewska, Planty. I gdzież jest drugie miasto, tak liśćmi pokryte, jakby strzechą zielonej wokoło dachówki. Kasztany, pień obok pnia, nokturn cienisty za dnia. Duszno, grząsko. Spod każdą ławek srebrna deszczowa kałuża. Na ławce profesor z książką, na drugiej hrabina, a na trzeciej żydowska dziewczynka, jak róża. Tyle ich było pięknych. Ach, róże nieszczęsne.
Na promenadzie. Promenadą, złocistą drogą, zanim ją zmierzch ostudzi, przechodzi tysiące ludzi, z których nie kocham nikogo. Patrzę na nich spokojnie, rzeczowo, jak baba siedząca na przyzwie. Nikogo, to straszne słowo w tak niezliczonej ciżbie. Skąd się to wszystko bierze? Zalegają aż po wodne obszary, jak małocenny kobierzec z łatek barwnych, czarnych i szarych. Ileż rodzin nierozłączonych w słońcu się wspólnie roi. Idą z tej, z tej strony. Obcy, obcy, nie moi. Co za wybór. Włosy jak jedwab, złote lub cudnie siwe. Oczy niebieskie, piwne lub wszystko jedno, nie dbam. Z laską kroczy siwy jakiś tato. Cóż, mijajcie nieznani nieznaną. Jakaś mama kaszle. Ja nic na to, nieczułą zdjęta nirwaną. Nie pobiegnę za nią wzburzona, nie otulę jej własnym płaszczem, gniewnie prosząc. A mówiłam, nie jest tak ciepło, w taki dzień płaszcz się kładzie. I byłoby na promenadzie maleńkie, miłosne piekło. Albo tak.
Znowu palisz? Palę. To już piąty na tej ławce papieros. Wiesz, ja sobie usiądę gdzieś dalej. Ach, z tobą to jest piła dopiero. Ale moja paląca sąsiadka z ogromnymi kocimi oczyma niechaj tyle dymu w siebie natka, ile tylko chce, ile wytrzyma. Nie kocham, nie kocham tysięcy, tysięcy przechodzących tłumnie. A ci inni? Po cóż mówić więcej? Czyż mogą przyjść tędy ku mnie?
Błonia. Gdzie znajdziesz tak zielone łąki tuż przy moście, poświęcone niedzielnej, sielankowej sjeście? Gdzie tyle kramów, dzieci, krów, źrebców przy klaczy i tylu spośród naszych dzisiejszych tułaczy. Wówczas z rodziną, wówczas kochanków beztroskich, wspólnie się życiem swoim cieszyło krakowskim. Gdzie znajdziesz taki obszar, zdany w upominku ludności? Błonia. Kwadrans piechotą od rynku.
Młode pokolenie brało świat w swoje ręce, pewne siebie, gardziło przeszłością i z optymizmem patrzyło w przyszłość.
Bruno Jasieński, But w butonierce. Zmarnowałem podeszwy w całodziennych spieszeniach. Teraz jestem słoneczny, siebie pewny i rad. Idę młody, genialny, trzymam ręce w kieszeniach. Stawiam kroki milowe, zamaszyste jak świat. Nie zatrzymam się nigdzie, na rozstajach, na wiorstach, bo mnie niesie coś wiecznie, motorycznie i przed. Mijam strachy na wróble w eleganckich winhorstach. Wszystkim kłaniam się grzecznie i poprawiam im plet. W parkocieniu krokietni jakiś miting panieński. Dyskutują o sztuce, objawiając swój traf. One jeszcze nie wiedzą, że gdy nastał Jasieński, bezpowrotnie umarli i Tetmajer, i Staff.
One jeszcze nie wiedzą, one jeszcze nie wierzą. Poezyjność, futuryzm, niewiadoma i X. Chodźmy biegać, panienki, niech się główki oświeżą. Będzie lepiej smakować po obiedni żur fix. Przeleciało gdzieś auto w białych kłębach benzyny. Zafurkotał na wietrze trzepocący się szal. Pojechała mi bajka poza góry, doliny. I nic jakoś mi nie żal, a powinno być żal. Tak mi dobrze, tak mojo, aż rechoce się serce. Same nogi mnie niosą gdzieś. I po co mi? Gdzie? Idę młody, genialny. Niosę but w butonierce. Tym, co za mną nie zdążą, echo powiem adie.
Konstanty Ildefons Gałczyński. Dlaczego ogórek nie śpiewa? Pytanie to w tytule postawione tak śmiało, choćby z największym bólem rozwiązać by należało. Jeśli ogórek nie śpiewa i to o żadnej porze, to widać z woli nieba prawdopodobnie nie może. Lecz jeśli pragnie, gorąco, jak dotąd nikt, jak skowronek, jeśli w słoju nocą łzy przelewa zielone, mijają lata, zimy. Raz słoneczko, raz chmurka, a my obojętnie przechodzimy koło niejednego ogórka.
Evilla la poezja. Koń by też pisał wiersze, gdyby mu dać sto złotych. Miałby też aspiracje, ambicje, tęsknoty. Co mówię, nawet wielbłąd gwiznąłby na pustynię, gdyby mu jak bojowi dać przednich wódek skrzynię. I nawet nietoperz wiszący na głowie mógłby pisać komedię, a co dopiero człowiek. Ty więc, o muzo moja, rymem mnie słodkim natknij.
Możem ja tu nie pierwszy, ani i nie ostatni. Umiem i metr wyszukać, i uśpić rym przy rymie. Puent mam tyle w głowie, ile jest śniegu w zimie. A jakie miewam wizje, koncepcje, problematy. W ogóle bardzo dziwne, że nie jestem bogaty. Toć jednym aforyzmem mógłbym spalić Warszawę. Gdybym rodził się w Anglii, byłbym Bernardem Shawem. Więc jakże tu nie pisać, więc jakże, panie złoty? Koń by też pisał wiersze, gdyby mu dać sto złotych.
Wszystko się chwieje. Wszystko się chwieje, proszę pani. I myśl to nie bezbożna, że świat ten to jest stary drań, któremu ufać nie można. Na przykład ktoś dolara miał, a jutro ma dwa centy. Więc oczywiście wpada w szał i wbija nóż do pięty. Bo głupiec nie wie, że wszystko się chwieje. A tylko ja, ja patrzę i się śmieję. Przypuśćmy, że już wszystko mam. Mieszkanko idealne i fotel, a wśród złotych ram Jagiełło pod Grunwaldem. I patrzę sobie w książeczkę P K O i słucham, jak milion śpiewa. A nagle burza, wiatr i deszcz i grom i wszystko woda zalewa. I płynie fotel obok mistrza Jana. I to jest właśnie życie, proszę pana. Ach, smutnym jak Leopold Staff, gdy wchodzę w parku aleję, pokrył się kilem smętny staw, wierzba nad nami się chwieje. To jesień już, szafranka aspiryny. To jesień już, panie majorze, bolesny brydż i rozpacz złej godziny, o Boże, Boże. I klon, i dąb, i słoń, i koń się chwieje, a tylko ja, ja patrzę i się śmieję.
Dziękujemy Państwu za przybycie, za to, że zechcieliście z nami w ten jesienny, nostalgiczny dzień posłuchać poezji i muzyki okresu dwudziestolecia międzywojennego.
Dziękuję wszystkim za e, przygotowanie tak pięknego programu, artystom za wykonanie, a zaproszonych gości e, proszę do sali trzydzieści sześć na poczęstunek.